Drenchill i Starlight. W Vox F M oczywiście w rytmie hitów. My sobie tak siedzimy, gadamy, prawda? E, tu jakaś kawa, tu, prawda, jakaś muzyka w radiu. No a tu okazuje się, że za kilka chwil weźmie i wybije nam godzina piętnasta. A to oznacza, tak Państwo się domyślają, najświeższe wiadomości z kraju i ze świata, e, później muzyka i tu, proszę bardzo, no będzie mm, Two Colors między innymi, Heavy Metal Love.
Reklama.
R T V Euro A G D. Wielka wyprzedaż w euro. Obniżki na tysiące produktów. Lodówka L G No Frost dwieście trzy centymetry. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką to trzy tysiące dziewięćdziesiąt osiem. Teraz za dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dodatkowo tylko do wtorku. Pierwsza rata gratis i do marca nie płacisz. dwadzieścia rat zero procent na cały asortyment z wyłączeniem produktów Apple. R R S O zero procent. Regulamin w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Tydzień żarówek w Leroy. W nowym roku wszystko ma pięknie świecić. Już od poniedziałku mamy akcję trzy za dwa na wszystkie żarówki. Świetlówki, LEDowe albo dekoracyjne. Do każdego wnętrza. Kupujesz w klubie trzy dowolne żarówki, a płacisz jak za dwie. Kupujesz trzy, a płacisz jak za dwie. Jasne? Jasne. Regulamin w sklepach i na leroy merlin kropka p l. No to raz, dwa na tydzień żarówek do Leroy.
Tylko w Kauflandzie poniedziałkowe świeżobranie. Wybrane rodzaje pomidorów aż o trzydzieści procent taniej. Tak, tylko w poniedziałek wybrane rodzaje pomidorów aż o trzydzieści procent taniej. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Uniknij noworocznej podwyżki cen. Tylko do trzydziestego pierwszego grudnia kupisz sześciomiesięczny karnet do CityFit za jedyne pięćdziesiąt dziewięć złotych za pierwszy miesiąc. Kup teraz na cityfit kropka p l.
Marian, a gdzie mogę kupić ten...
Hmm. Na media expert kropka p l.
No dobra, ale jakbym chciała jeszcze dokupić...
Na media expert kropka p l.
No to jeszcze, Marian, żeby to wszystko tanio dostać.
Barbara na media expert kropka p l.
Uwaga, uwaga! Gorąca wyprzedaż w outlecie Factory. Do minus siedemdziesiąt procent. Buty, ubrania, akcesoria. Wszystko, czego potrzebujesz od topowych marek jak Adidas, Marco Polo, Lacoste. Nie zwlekaj. Najlepsze okazje czekają na Ciebie w Factory.
Co powinien mieć przyszły przedsiębiorca? Hmm, powinien mieć oczywiście asystenta. Masz fajny pomysł i ruszasz z biznesem? Niech I N G będzie twoim asystentem na starcie. Z pomocą eksperta na wideo lub przez telefon wygodnie założysz firmę i konto w aplikacji banku. Ekspert I N G poświęci ci całą uwagę, żebyś dobrze wystartował. Umów się na spotkanie online. I N G, twój asystent w zakładaniu firmy.
Więcej o ofercie I N G Banku Śląskiego S A dla firm na i n g kropka p l.
Reklama.
sto siedem Vox F M.
cztery. Poznań. Poznań.
Akcja ratownicza po wybuchu i zawaleniu się kamienicy trwa. Wiadomo już, kogo szukają służby. Sylwestrowa noc już wkrótce, policjanci ostrzegają przed brawurą przy odpalaniu petard. Pogoń Szczecin bez nowego właściciela. Na koniec sport. Posłuchajcie. Jest piętnasta, na najnowsze wiadomości zaprasza Katarzyna Pilewska. Zaginieni to siedemdziesięcioośmioletnia kobieta i czterdziestosześciolatek. Trwa akcja ratownicza po wybuchu i zawaleniu się kamienicy w centrum Cieszyna w Śląskiem.